Siemanko, z tej strony SirMisiek. W sieci zaczęły pojawiać się recenzje Hogwarts Legacy. Fani Harry'ego Pottera mogą więc sprawdzić, jak wypada wyczekiwana produkcja zdaniem branżowych mediów. Udostępnione opinie wskazują, że deweloperzy z Avalanche Software stanęli na wysokości zadania, a miłośnicy uniwersum mogą spać spokojnie. Ja również mogę śmiało powiedzieć, że Hogwarts Legacy ma naprawdę wszystko, aby zostać okrzykniętym globalnym hitem. Nie dość, że fani po wielu latach nareszcie doczekali się gry w świecie Harry'ego Pottera, to jeszcze opublikowane zapisy z rozgrywki czy bardzo pozytywne recenzje sugerują, że twórcy z ekipy Avalanche Software włożyli całe swoje serce w stworzenie tejże pozycji. Gra ma wszystko, aby osiągnąć sukces i wydaje się, że wydawca idealnie strzelił się również z okienkiem premierowym, bo wokół Hogwarts Legacy nie debiutują żadne inne wielkie produkcje. Avalanche Software musiało zmierzyć się z nie lada wyzwaniem, jednakże opublikowane opinie na temat tytułu osadzonego w magicznym świecie potwierdzają jedno. To bardzo mocna produkcja dla entuzjastów tego uniwersum. Dominują niemal same dziewiątki. Najniższą ocenę gry wystawił serwis Video Games Chronicle. Mimo wszystko można pokusić się o stwierdzenie, że Hogwarts Legacy spełniło oczekiwania krytyków, którzy bardzo często sceptycznie podchodzą do tak nagłośnionych premier. Co ciekawe, żaden z portali nie uznał tej produkcji za grę perfekcyjną, wystawiając mu dziesiątkę. Najwyraźniej wszyscy doszukali się pewnych mankamentów, co jednak nie powinno nikogo dziwić, bo twórcy zapewne będą jeszcze doszlifowywać grę po jej premierze. Podobnymi pozytywnymi opiniami wymieniają się już również sami gracze, którzy rozpoczęli przygodę z najnowszą produkcją Avalanche Software dzięki wersji pre-order. Odbiór Hogwarts Legacy jest więc mimo licznych wcześniejszych kontrowersji bardzo dobry. Muszę przyznać, że dziedzictwo Hogwartu niezwykle miło mnie zaskoczyło. Spodziewałem się w miarę dobrej gry, choć bez większego szału. Wiadomo, im głośniejszy szum, tym większe prawdopodobieństwo niespełnionych obietnic i przestrzelonych oczekiwań. A te w tym przypadku były przeogromne. Świat Harry'ego Pottera z zapartym tchem czekał na nową grę osadzoną w tym uniwersum od grubo ponad dekady. I choć nie wszystko zagrało tu tak jak powinno, ponieważ wielu graczy spodziewało się chociażby Quidditcha, to mimo wszystko zaoferowana nam przygoda potrafi wiele zrekompensować. Uważam, że Avalanche Software zrobiło kawał dobrej roboty. Jeżeli lubisz otwarte światy, to zdecydowanie jest to tytuł, który musisz sprawdzić. Nawet jeśli nigdy nie byłeś fanem tego uniwersum. Harry Potter nigdy wcześniej nie dostał aż tak dobrej produkcji, jaką jest Hogwarts Legacy. Poprzednie gry były liniowe i nie dostarczyły możliwości tak wielu wyborów, w przeciwieństwie do produkcji od Avalanche Software. Zaryzykuję też stwierdzeniem, że jest to jedna z najlepszych produkcji, gdzie głównym motywem jest magia, a takich przecież nie brakuje. W grze wcielamy się w nowego ucznia Hogwartu, jednak nie jesteśmy dzieckiem, które dopiero zaczyna swoją przygodę z magią i czarodziejstwem. Twórcy zdecydowali się na ciekawy zabieg, bo do szkoły trafiamy od razu na piąty rok nauczania. Nasz bohater zna podstawy, potrafi posługiwać się magią, ale jednocześnie ma sporo do nadrobienia względem swoich rówieśników. Mogłoby się wydawać, że to trochę naciągane, ale uwierzcie mi, że doskonale wpisuje się w całą historię i samą grę. Uważam, że ma to dużo sensu. Z jednej strony nasz bohater jest już nastolatkiem, który może zmierzyć się z czekającymi na niego przeciwnościami losu, a przez to gra może mieć trochę mroczniejszy charakter i poruszać ciekawsze kwestie.
które dla młodszego bohatera byłyby jeszcze zbyt poważne. Z drugiej strony nauczyciele, aby pomóc mu z zaległościami, zlecają mu dodatkowe zadania, które są przyczyną do poznawania nowych umiejętności i to właśnie w ten sposób uczymy się tworzenia eliksirów czy poszczególnych zaklęć. Ponadto historia już w pierwszych minutach rusza z kopyta. Szybko jesteśmy wyrzuceni w wir tajemniczych wydarzeń, których nie rozumiemy. Dopiero w kolejnych godzinach rozgrywki systematycznie dowiadujemy się, co motywowało poszczególnych bohaterów i czemu losy potoczyły się tak, a nie inaczej. Sami bohaterowie też są różni. Mają swoje motywacje, swoje problemy i własną przeszłość, która wpływa na ich decyzje. W trakcie gry poznajemy kilku uczniów, którzy stają się dla nas bliższymi lub dalszymi przyjaciółmi, ale też nauczycieli i osoby lub stwory niezwiązane ze szkołą. Sama gra i wymyślona przez twórców fabuła toczą się nie tylko wokół nas, ale także wokół nich. Związane z nimi są liczne zadania poboczne, które dodatkowo przeplatają się z głównymi wątkami fabularnymi. Co więcej, pomagając im czy uczestnicząc z nimi w różnych misjach, mamy okazję poznawać dodatkowe aspekty magii, w tym m.in. czary niewybaczalne, czyli Cruciatus, Imperius, a nawet Avada Kedavra. To, co przede wszystkim mnie zachwyciło w Hogwarts Legacy, to świat gry. Atmosfera w zamku jest przyjemna, ciepła, można się tutaj poczuć bezpiecznie. Inaczej znów jest poza murami zamku. Z każdej strony otacza nas magia. Z obrazów mrugają do nas postacie, a przechodząc po korytarzach możemy natknąć się na różne grupki uczniów entuzjastycznie rozprawiających na różne tematy, co daje mi wiarygodność, bo nie słychać ciągle tych samych dialogów. Magiczny świat pozwolił też twórcom na kilka fajnych rozwiązań, które chociaż są takie same jak w innych grach, to tutaj mają swoje wytłumaczenie. Weźmy na przykład punkt szybkiej podróży. To zawsze duże ułatwienie dla graczy, ale jednak wybijające trochę z imersji. W Hogwarts Legacy tego problemu nie ma, bo punktami szybkiej podróży są po prostu stanowiska z proszkiem Fiu, które doskonale wpisują się w świat. Jednak sam Hogwart to zaledwie niewielka część obszaru, po której możesz się poruszać. Jest jeszcze Hogsmeade, które oddane zostało z nie mniejszą starannością, pobliskie wioski, czy też ogromny, zakazany las. Niewątpliwie kolejną, bardzo mocną zaletą Hogwarts Legacy jest system rozwijania postaci. Mamy tutaj poziomy, talenty, a także odblokowanie kolejnych umiejętności. Główną różnicą względem innych gier RPG jest przede wszystkim fakt, że kolejne skille nie są odblokowywane wbijając kolejny poziom i inwestując zdobyte punkty w drzewko umiejętności. Po prostu wystarczy posuwać fabułę do przodu oraz robić zadania poboczne, które dadzą nam kolejne czary do naszego arsenału, a ten może być naprawdę imponujący. Kolejnym aspektem jest system ubioru postaci. Nasz czarodziej może zbierać lub kupić różne szaty i inne elementy odzienia, a te zapewniają mu dodatkowe statystyki. Ponadto twórcy oddali do naszej dyspozycji przeszło 20 zaklęć podzielonych na kilka kategorii. Najprostsze są zaklęcia podstawowe, jak na przykład otwierające drzwi Alohomora, czy przypominające w działaniu wiedźmiński zmysł Revelio, podświetlające interesujące przedmioty oraz ujawniające ukryte znajdźki. Mamy też czary wspomagające w walce, jak odpychający w dal wrogów Depulso, czy magię typowo ofensywną jak Bombarda. Najmocniejszą bronią na najbardziej opornych oponentów są wcześniej wspomniane zaklęcia niewybaczalne, niszczące większość przeciwników efektywnym finisherem.
W jednej chwili możemy przypisać w menu szybkiego wyboru jedynie 4 zaklęcia, ale w dowolnej chwili jesteśmy w stanie zatrzymać starcie, by podmienić zaklęcie na inne. Twórcy niejako wymuszają na nas żonglowanie dostępną magią, więc w trakcie rozgrywki faktycznie skorzystacie z co najmniej połowy oddanych w nasze ręce czarów. Jeżeli chodzi o minusy tej gry, to słaba mimika twarzy. I nie jest to wielki minus, ale postacie wyglądają trochę jak roboty próbujące udawać człowieka, a ich miny często nie pasują do atmosfery rozmowy. Szczególnie widać to na naszym bohaterze lub bohaterce. Taki już jednak urok gier z edytorem postaci. Ustalony z góry mimika nie wygląda dobrze na wszystkich twarzach. Oprócz tej jednej kwestii, ciężko mi było znaleźć inne większe rzeczy, o które mógłbym się doczepić. Zdarzały mi się oczywiście mankamenty techniczne, jak to w tak wielkich grach przed premierą bywa, a i tak nie było źle. Jednak czasem liczba klatek na sekundę diametralnie spadała. Bardzo często spotykałem się również z opiniami na temat braku polskiego dubbingu, natomiast w moim odczuciu nie jest to jakiś znaczący problem. Finalnie jednak Dziedzictwo Hogwartu to bardzo udana gra i w zasadzie trudno mi sobie wyobrazić, że dałoby się ją zrealizować lepiej. To na pewno jedno z największych pozytywnych zaskoczeń ostatnich lat, tym bardziej, gdy do gier z uniwersum Harry'ego Pottera przyklejono raczej na stałe łatkę zapchaj dziur. Produkcja studia Avalanche to przemyślane, świetnie zrealizowane dzieło, w które wpompowano ogromny budżet. Mimo drobnych minusów i braku jakichś spektakularnych rozwiązań, ostatecznie jest to tytuł kompletny, dopieszczony, pełen smaczków i detali. Stworzony przez fanów dla fanów i to widać gołym okiem. Ogromny świat, w którym wszystko żyje i ze wszystkim możemy wejść w interakcję, doskonały system rozwoju postaci i przyzwolenie na pójście w jakim kierunku tylko chcemy, przepiękna oprawa audiowizualna i przede wszystkim brak bugów. Nie wiem, jak twórcom się to udało, ale mieli na swoich barkach ogromny ciężar, gdyż oczekiwania graczy były kolosalne, lecz zostały spełnione w każdym calu. Hogwarts Legacy to dokładnie to, czego oczekiwaliście i muszę przyznać, że dawno nie byłem tak zachwycony. Dajcie znać, czy już graliście, czy jeszcze czekacie i jakie jest wasze zdanie na temat Hogwarts Legacy. Trzymajcie się!